Witam Was, kochani, po nieco dłuższej przerwie. E, dzisiaj mam dla Was za to szybkie, bardzo szybkie danie na kolację, propozycja na kolację albo na śniadanie, jak kto lubi. Chleb zapiekany z cebulą z piekarnika i tu mu cztery kromki chleba, takie średnie, takiej wielkości, żeby się zmieściły do tostera. Tu mu jedna dużo cebula, w sumie dużo posiekano, pokrojono na prążki. E, tu mam creme fraiche ziołowy, możecie wziąć albo śmietanę kwaśną, albo schmand. E, sól, pieprz i ser żółty do posypania miach tu emmentaler. Kromki chleba takie tu miach mniejsze, żeby mi się do tostera zmieściły. E, te kromki chleba musimy teraz e, w tym tosterze tak na chrupiąco upiec, powiedzmy ja, utostować. E, i położymy je na blaszka wyłożonym papierem do pieczenia, bo to będzie jeszcze zapiekane. Na każdą kromkę chleba to są w sumie tak propozycja na dwie porcje, w zależności jak to je, ale to tak, to tak w sumie dwie porcje starczą, albo może i na jedna, bo to było bardzo, bardzo pyszne. Na każdą kromkę damy półtorej łyżeczki tego szmandu. Co ja tu miała schmand? Ja nie, ja miała creme fraiche. E, możecie wziąć gęstą śmietanę albo schmand. Kto w Niemcach mieszka, to jest schmand. E, ja tu miała ziołowy, możecie wziąć taki normalny, ale wtedy standardowy, ale to wtedy trochę więcej doprawić solą i pieprzem. Pieprzem. Piekarnik włączyć na sto osiemdziesiąt stopni góra-dół. Ta cebula to w proszki już tu ułożyła, położyła, porozkładała się na tym chlebie. Teraz lekko doprawia solą i pieprzem. No w sumie jak pieprz, teraz tu solu troszkę doprawia, coś tam leci, nie widać, ale leci, bo to już resztki. E, na góra dom um, tarty ser, miała tu emmentaler. Hmm, ile by nagramy, by tu powiedzieć, nie wiem dokładnie, no ja tak po niewielkiej garści na każdą kromkę. E, ja tu miała jedna dużą cebula, tego szmandu też mi miała kubek tutaj, to mi tak e, potem jeszcze do, dała, dorobiła do tego cztery takie mniejsze kromeczki i mi to wszystko starczyło. No, także w sumie na sześć porcji. W sumie możecie wziąć sześć kromek chleba. Miałam tam więcej, ale mi moja córka <laughs> zjadła. E, teraz to będzie zapiekane około piętnaście minut. Patrzcie, żeby było takie złote jak tu. Taki złotawy kolor fajny. E, no, wszystko będziecie mieli napisane w opisie na dole. Bardzo pyszne to, kochani, było. Pamiętajcie, jeśli ktoś ma termoobieg, to musicie, albo nowy piekarnik, to musi, musicie tam patrzeć trzy cztery minuty wewta albo wewta. To zawsze potem po, y, ta moc jest trochę y, większą, jeśli chodzi o pieczenie. Chleb był chrupiut, chrupiący, chrupiutki, chrupiący, nadzienie powiedzmy były, było soczyste, bardzo pyszne. Kochani, ja życzę smacznego, jak to będziecie robić.
Miłego dnia wam życzę, dziękuję za obejrzenie i do następnego razu. Cześć! Aha, w następnym filmie na pewno będzie jakieś ciasto. Cześć!